Jeżeli w tych ośmiu latach za Platformy, w tamtych czasach, przy tamtym bezrobociu, przy tamtych stawkach i dochodach żyło się komuś lepiej niż przez ostatnie osiem lat, no to ma prawo do wyboru, może zmienić to. Jeżeli, jeżeli Platforma na tyle zbałamuci, bo fakty, liczby, naprawdę my nie, no nie, nie puszymy się. Mamy również porażki, niepowodzenia, ale jesteśmy partią, która zmieniła politykę na bardziej ludzką, bardziej prorodzinną i mamy na ten temat po prostu cały stos faktów, konkretów. Cymańskiemu wierzcie tak z przymrużeniem oka i innym też, ale sprawdźcie w internecie to, co mówię. A więc jeszcze raz powtórzę, było lepiej, proszę bardzo, bo ludzie patrzą, czy mnie, mojej rodzinie, dzieciom jest chociaż trochę łatwiej. Czy ta władza bardziej o mnie pomyślała, czy, o, czy jednak nie. No to jest wybór. Wybór. I to jest naturalne pytanie i uważam, czuję się tu silny w pokazaniu i w wyliczeniu też.